Matko, co ci najemnicy znowu chcą? Czelala. O co chodzi? Nie będziemy dla ciebie pracować. Coś powiedział, pożałujesz tych słów. To by było na tyle. Głupi najemnicy, normalnie żal ich wspominać. Akli, zwołaj mych przyjaciół, jak najszybciej. Witajcie w moich progach. Dawno się nie widzieliśmy. Dlaczego twoi najemnicy leżą i nie żyją? A tak poza tym witaj. Najemnicy się zbuntowali, na ich nieszczęście byli słabsi niż myślałem. Jeśli potrzebujesz ochrony, słyszałem, że Andre wypożycza strażę. Dziękuję za cynkanie, wiesz ile sobie ceni, bo ostatnio mam problemy finansowe przez miasto, wymyślili sobie jakiś nowy podatek, no i wiecie jak jest, a na dodatek bandyci kradną nam owce. Ja słyszałem, że za dwóch dobrze wyszkolonych ludzi dajesz pięćset sztuk złota za miesiąc. Dzięki za dobre rady. Nie ma za co, w końcu jesteś moim najlepszym kumplem i pomagałeś mi nieraz. Pamiętacie stare czasy, jak byliśmy rycerzami i za dwadzieścia sztuk złota ryzykowaliśmy życie? Tego się nie zapomina, stare czasy, ale lepiej do tego nie wracać. Teraz jest dużo lepiej, mamy pieniądze i domy. Ta, a nie jedną wieżę na wszystkich. Dobrze moi przyjaciele, będę leciał.
Don't wanna be an American idiot. Don't want a nation under the new media. Hey, can you hear the sound of hysteria? The subliminal mind, f America. Welcome to a new kind of tension.
Witaj stary drochy, musimy obić interes.